Witajcie kochani w przesłaniu na niedzielę. Jeśli trafiliście tu pierwszy raz bądź pierwszy raz od dawna, chcę Wam powiedzieć, że karty dnia w takiej formie wideo pojawiają się tylko w weekendy. Natomiast od poniedziałku do piątku wyciągam karty dnia i omawiam je na Facebooku w formie pisemnej. Taka jest różnica, w weekendy po prostu mam więcej czasu rano. Jeszcze oczywiście wspomnę, że pojawiło się wczoraj czytanie tygodniowe dla wszystkich znaków zodiaku, więc zachęcam do zapoznania się z nim. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, zachęcam do przejrzenia innych filmów, czytań ogólnych, czytań miłosnych miesięcznych i oczywiście sugeruję subskrypcję kanału, aby być na bieżąco z tym, co się tutaj dzieje. A dziś dziesiątka kielichów. To bardzo dobra karta. Ciekawe jest to, że o tych dobrych kartach nie ma się zbyt wiele do powiedzenia. <laughs> Historia na karcie jest bardzo klarowna i bardzo jasna. Dziesiątka kielichów oznacza świętowanie miłości. Mamy parę, która najwyraźniej siebie pobrała i wyglądają na szczęśliwych, więc możliwe, że to małżeństwo z miłości. Wszystkim takiego małżeństwa życzę, choć nawet w dzisiejszych czasach zdarza się, że ktoś żeni się bądź wychodzi za mąż z przymusu. Przykre to, ale cóż, każdy ma wolną wolę, każdy wybiera. Dziesiątka kielichów to oczywiście nie jest informacja, że wszyscy w tym dniu wezmą ślub. Niektórzy po prostu będą świętować w gronie osób, które kochają. To mogą być przyjaciele, to może być rodzina lub romantyczny partner. Energia dziesiątki kielichów może wskazywać także na stan emocjonalny, który będzie nam dzisiaj towarzyszył. To jest pełnia szczęścia, pełnia obfitości. Taki emocjonalny high jest po prostu wspaniale, jest cudownie. Zwłaszcza w tej sferze uczuciowej, romantycznej może się zadziać coś, co sprawi, że będziemy czuć się naprawdę dobrze. W pełni kochani przez naszego partnera, przez naszych bliskich, ale także przez siebie samych. Czyli miłość do siebie gwarancją udanego związku również z drugą osobą. Skoro to niedziela, to być może się spotkacie ze swoimi bliskimi i będzie przyjemnie. Możliwe świętowanie czyichś urodzin, rocznic i tego typu uroczystości.
Wspaniały czas. Także wychodzenie na zewnątrz. Może niektórym kończy się kwarantanna. Jeśli u Was jest ładna pogoda, to powinniście się także cieszyć tym, co za oknem jest. Powinniście, nie w sensie, że Wy powinniście cokolwiek zrobić, tylko znaczy to, że tak wygląda na to, że również będziecie cieszyć się ładną pogodą. Takie przesłanie, bardzo dobra karta na niedzielę. Jest fajnie, jest świętowanie, jest miło, jest przyjemnie, jest radość, więc co tu dużo mówić, nie mieszać, nie wyciągać negatywnych energii z dziesiątki kielichów, bo prawdzie mówiąc ciężko ją znaleźć, chyba że czyjeś szczęście Was smuci, no to co zrobić? No, warto zmienić perspektywę, bo przecież życzenie komukolwiek źle nie ma w sobie nic, co sprawi Wam na dłuższą metę radość. Tyle. Trzymajcie się. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.